Nie zdałeś matematyki w maju? Nic się nie martw, oto moje pięć kluczowych rad, które na pewno pomogą Ci zdać matematykę w sierpniu. Rada pierwsza, nie trać czasu. Co to znaczy? Słuchaj, jeżeli zostało już naprawdę niewiele czasu do samej matury, nie odwlekaj już na kolejny, kolejny dzień, ok? To jest mega ważne, dlatego że czasem to tylko czas jest Twoim ograniczeniem. Jeżeli weźmiesz się już od dzisiaj, od teraz, kiedy widzisz tą rolkę, to bierz się do pracy i naprawdę chociaż zaczniesz te pierwsze pięć minut, znasz tą zasadę, zaczniesz pięć minut, wkręcisz się i naprawdę przynajmniej nie odwleczysz tego na kolejny dzień, tydzień lub miesiąc, a tutaj już niestety tyle czasu nie ma. Rada numer dwa. Zrób arkusz majowy, przeanalizuj go dokładnie. Ja na swoim kanale na YouTube właśnie mam taki filmik, gdzie analizuję arkusz zeszłoroczny, to jest w sumie ten najnowszy filmik, także koniecznie zobacz, co jest ważne, na co zwrócić uwagę, jak się do tego dobrze przygotować. Rada trzecia. Polega ona na tym, żebyście nadrobili w pierwszej kolejności zaległości z ósmej klasy, czyli po prostu liczby rzeczywiste, potęgowanie, pierwiastkowanie. Jeżeli macie tego typu zaległości, to wiem, że nawet nie jesteście w stanie przyswoić po prostu kolejnych działów z liceum. Lepiej przyswoić tam połowę materiału, ale dobrze nadrobić te zaległości. Uwierzcie mi, naprawdę to Wam mega pomaga w tym, żeby zdać taką maturkę. Rada czwarta. Jeżeli już opanujecie takie zaległości, to może warto sprawdzić kursy maturalne, które są dostępne. Ja ze swojej strony mogę polecić mój kurs, dlatego że on jest przygotowany właśnie dla tych osób, które również mają mega spore zaległości, dlatego że każdy dział jest zrobiony oddzielnie. Na samym końcu macie powtórki i arkusze maturalne, rozwiązane wszystko i przygotowane przeze mnie. I rada piąta, ostatnia. Jeżeli czujecie, że te zaległości są naprawdę spore, to zgłoście się do korepetytora, zgłoście się do kogoś, kto pomoże Wam bardziej tutaj w tym materiale. I jeżeli połączycie to z takim kursem, to naprawdę uwierzcie mi, mój kurs przynajmniej trwa dwanaście godzin. Możecie zerknąć też na inne osoby, jeżeli czujecie, że materiał od nich bardzo łatwo Wam się przyswaja, jeżeli ktoś tłumaczy w, roz- w zrozumiały sposób. I to wszystko. Wydaje mi się, że dzięki temu na pewno podnieście swój maturalny wynik dla przyszłorocznych maturzystów, a jeżeli ktoś chce poprawić maturę, to naprawdę to jest Twój znak, że jest to możliwe, tylko trzeba wziąć się do pracy.